Szkolna biblioteczka. Witajcie, dzieciaki. Zapraszam Was dzisiaj na spacer z panem Kuleczką i jego zwierzątkami. A na spacerze, wiadomo, różne dzieją się historie. Posłuchajcie. Teraz i zawsze. Właściwie to zawsze mogłoby być tak, jak teraz, powiedziała kaczka Katastrofa, patrząc na wszystkich z góry. Siedziała na ramionach pana Kuleczki i rozglądała się dookoła. Szli przez park. Słońce przeświecało przez liście i malowało na ścieżce plamy. Lekki wiatr poruszał plamami, a one w tajemniczy sposób przekazywały ruch liściom i gałęziom. Mucha bzyk bzyk od czasu do czasu przysiadała na ścieżce, jakby chciała zatrzymać którąś ze słonecznych plam. Pies Pypeć próbował jej pomóc, ale plamy nie dawały się złapać. Mimo to wszyscy byli zadowoleni. Pypeć odbiegł nieco w bok, w zarośla i powrócił z patykiem średniej wielkości. Przy odrobinie wyobraźni patyk można było uznać za kość niedużego dinozaura. Prawda, Pypeć? Upewniła się Katastrofa, że zawsze by mogło być tak jak teraz? Mhm, zamruczał w odpowiedzi Pypeć. Trochę dlatego, że niewiele dało mu się dodać, a trochę dlatego, że z kością dinozaura między zębami w ogóle niewiele da się powiedzieć. Bzyk, bzyk, potwierdziła zamiast niego bzyk, bzyk. Pypeć tymczasem się zatrzymał i zaczął nad czymś się zastanawiać. Reszta towarzystwa szła sobie dalej. He, he, ho, he, o, he, le, he, powiedział nagle Pypeć. Teraz pan Kuleczka, a z nim Katastrofa na ramionach, także się zatrzymali i odwrócili w stronę Pypcia. Tylko bzyk bzyk latała dalej, to nad ścieżką, to nad rosnącymi obok niej zielonościami. Słucham? Zapytała Katastrofa. Zsunęła się po panu Kuleczce na ścieżkę i podbiegła do Pypcia.
He, he, ho, ho, zaczął znów Pypeć, ale zorientował się, że coś jest nie tak. Odłożył kość dinozaura i spróbował jeszcze raz. Przecież to niemożliwe. To znaczy, żeby tak było zawsze. Na przykład zimą nie może tak być, prawda? Zimą nie ma liści i w ogóle, a nawet nie zimą też nie może tak być zawsze, bo czasem musi padać deszcz. Katastrofa wysłuchała go cierpliwie. Już miała powiedzieć, że Pypeć nie ma racji, ale jednak nie powiedziała. Może dlatego, że Pypeć miał rację? A w dodatku była taka miła pogoda. No tak, powiedziała. I musi być Boże Narodzenie, i Nowy Rok, i Wielkanoc. A jak jest taka pogoda, to na pewno nie może być Boże Narodzenie. Plamy na ścieżce zatańczyły, a w ślad za nimi poszły liście i gałęzie. Bzyk, bzyk, zabzyczała bzyk, bzyk. Wszyscy pozostali pomilczeli przez jakiś czas. Są takie chwile, kiedy nic nie trzeba mówić, a i tak wiadomo, o co chodzi. Tylko gałęzie i liście szumiały coś w swoim języku. Pac! Powiedział nagle ktoś. Pan Kuleczka, Pypeć i Katastrofa rozejrzeli się wokół. Słoneczne plamy zniknęły. Liście, gałęzie i całe drzewa pociemniały. W ogóle zrobiło się jakoś ciemno. Bzyk, bzyk zabzyczała nerwowo. Pypeć zerknął na Katastrofę. Katastrofa spojrzała pytająco na pana Kuleczkę. Pan Kuleczka otrząsnął się z zamyślenia i popatrzył w górę pomiędzy ciemnozielone liście. Z pomiędzy ciemnozielonych liści wyglądało ciemnogranatowe niebo. Pac, pac, pac! Rozległo się znów. Gałęzie rozkołysały się, a na ścieżkę zamiast słonecznych plam spadły wielkie krople. Deszcz! Zawołała Katastrofa i zamachała skrzydłami. Deszcz, deszcz, deszcz! Bzyk, bzyk! Zabzyczała bzyk, bzyk i lecąc zygzakiem wśród spadających kropli wylądowała na muszce pana Kuleczki. Schroniła się pod nią jak pod parasolem. Uciekamy do domu! Zawołał Pypeć nie wiadomo po co, złapał kość dinozaura i pognał prosto przed siebie. Katastrofa popędziła za nim. Pan Kuleczka nawet nie próbował ich dogonić, ale też pobiegł, delikatnie przytrzymując muszkę, pod którą ukryła się muszka. Wciąż było ciepło. Letni deszczyk zmienił się w letnią ulewę. Ciepłe krople spadały na nich, na liście, na trawę i na ścieżkę. Katastrofa podskakiwała i łapała dziobkiem krople. Pypeć biegał w kółko i ślizgał się po błyszczącej jak świeżo malowana trawie. Nagle zatrzymał się, odłożył kości dinozaura i zawołał. Ale dlaczego uciekamy? Przecież jest świetnie!
Aha, podchwyciła katastrofa, łapiąc kolejną ciepłą kroplę. Właściwie zawsze mogłoby być tak, jak teraz. To już koniec pana Kuleczkowych opowieści. Żegnamy się z panem Kuleczką i jego przyjaciółmi. Jest jeszcze tyle książek, które chciałabym wam przeczytać. Do usłyszenia. Czytała pani Agnieszka z biblioteki.